Witam, z tej strony kanał Shaolin. Dzisiaj e, zaczniemy omawiać sobie kolejną spółkę. Tym razem e, weźmiemy sektor japoński, czyli Wielką Japonię. Mamy tutaj spółkę Itochu Corporation, jedna z bardzo starych firm. E, swoją historię zaczęła od tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku, więc bardzo stara firma. Jest to konglomerat, firma handlowa, która ma bardzo dużo firm pod sobą. Po pierwszej wojnie światowej zaczęła się bardzo mocno rozwijać. Między innymi handluje tekstyliami, odzieżą, przetwarza metale, wydobywa je, handluje nimi, zajmuje się też przetwarzaniem żywnością, handlem żywnością, produkcją, energia, gaz, przetwarzanie. No, jest mnogość tych wszystkich rzeczy. Oprócz tego handel maszynami, od przemysłowych po e, normalne maszyny. Współpracuje z takimi firmami jak Mazda, e, Toshiba, e, między innymi ma swoje przedstawicielstwa na całym świecie, od Ameryki Południowej po Amerykę Północną, e, Europę, e, Australię, Afrykę. W samych Chinach ma swoich szesnaście przedstawicielstw. Jest to bardzo duża firma. Jedna z najstarszych, jeżeli chodzi o Japonię. Dodatkowo jest to, dodatkowym plusem tej firmy jest to, że została zakupiona przez Warrena Buffetta. Kto to jest, to chyba nie trzeba tłumaczyć, więc to już jest dodatkowy plus, jeżeli chodzi o tą firmę. Jeżeli chodzi o wskaźniki, hmm, oczywiście na pierwszym miejscu mój ulubiony wskaźnik, growth rate e, pięcioletni jest dwanaście i siedem procent, jest to bardzo dużo. E, dodatkowo dywidenda trzy procent wynosi. Jednym z plusem jest, że od dwa tysiące jedenastego roku nie było żadnej redukcji dywidendy. Cały czas wzrastała, czyli bardzo długi okres czasu. Innym wskaźnikiem kolejnym jest Altman Z-Score. No tutaj nie jest taki e, dobry ten wskaźnik, bo wynosi dwa dwadzieścia trzy. Oczywiście poniżej jeden osiem no to było duże ryzyko bankructwa. Ale przez to, że to jest tak wielka firma, ma tyle biznesów, więc jej bezpieczeństwo, e, nie obawiam się o bezpieczeństwo tej firmy po prostu.
R O E osiemnaście osiemdziesiąt cztery. No to już jest dobry wynik. Przedstawię, co to w ogóle za wskaźnik. Kto nie wie, no to R O E to jest jeden z ulubionych wskaźników Warrena Buffetta. E, bardzo ciężko go, e, zmanipulować, dlatego, e, jest taki popularny. A druga sprawa, e, R O E to po prostu przedstawia nam, jak kapitał, mm, spółki jest wykorzystywany, by, e, zarabiać. W za-, w zależności im wyższy, tym lepiej. E, według Warrena Buffetta dwadzieścia procent spółki to są bardzo dobre. Tutaj mamy bardzo blisko tego punktu, bo osiemnaście osiemdziesiąt cztery. Więc Itochu Corporation to potężna firma. Jeszcze chciałem dodać, że, e, między innymi w Wietnamie bardzo dużo działa ta firma. Chodzi tutaj o przemysł, e, budowania dróg. E, jest duża współpraca, jeżeli chodzi o, e, o tą firmę z rządem wietnamskim. I to wszystko. Kończymy dzisiaj sektor japoński. Pozdrawiam, Shaolin.